Kalendarz Beskidzki 2015 został oficjalnie zaprezentowany w sobotę na dziedzińcu Zamku Sułkowskich w Bielsku Białej. Kalendarz Beskidzki to prestiżowe i unikatowe w skali kraju wydawnictwo, które ukazuje się od 1960 roku. Od 5 lat, po siedmioletniej przerwie, jego wydawcą jest Towarzystwo Przyjaciół Bielska Białej i Podbeskidzia.
Kalendarz Beskidzki to był taki wyznacznik. Jestem stąd, więc mam kalendarz beskidzki. I bardzo bym chciała, żeby te czasy wróciły, bo tutaj czasami jest brzydko, mokro i nie bardzo chce się wychodzić na spacer czy gdziekolwiek. Wtedy można sobie poczytać króciutkie artykuliki dotyczące dosłownie sąsiedniej ulicy. Sąsiedniej ulicy, ludzi, których jeżeli ja nie znałam, to może moi rodzice znali. Przed chwileczką była tu u mnie pani i mówi: pamięta pani moją mamę z Wapienicy, jak pani tam pracowała, ona jest tutaj na zdjęciu, o niej jest artykuł. No bo rzeczywiście kalendarz beskidzki traktuje po prostu o ludziach stąd, z Bielska Białej i o wydarzeniach stąd, w Bielsku Białej i na Podbeskidziu, czyli na południu województwa śląskiego.
W sobotniej prezentacji na Zamku Sułkowskich udział wzięli m.in. autorzy i bohaterowie Kalendarza Beskidzkiego 2015. Niektórzy z tych drugich sobotnią uroczystą imprezę, która nosiła oficjalną nazwę Lunch z Kalendarzem Beskidzkim 2015, uświetnili nie tylko swoją obecnością, ale także występem.
Bardzo fajny obiad i bardzo fajne, co to jest po polsku, people.
To jeden z bohaterów tegorocznej edycji, Heime Langbrek. Holender zakochany w Bielsku Białej przygotował koncert wokalno-gitarowy.
It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the beveled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Moja żona jest polską w Bielsko-Biała i ja wizytuję wszystko Europa, no. I tutaj jest najlepsze.
Na sobotniej uroczystości z muzyką i śpiewem wystąpiły także Krystyna i Joanna Fucik.
Lato, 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 lato,
Obie panie są także bohaterkami tegorocznej edycji kalendarza, podobnie jak znany z kabaretu Mumio Jacek Borusiński, katowiczanin, ostatnio bielszczanin.
O czym rozmawiają bohaterowie kalendarza Beskidzkiego?
Poznają się, ponieważ nie wszyscy są takimi bielszczanami od dawna. Bardzo miło jest być bielszczaninem. Jest to bardzo, wydaje mi się, otwarte miasto, ciepłe miasto dla tych przybywających.
Czego dowiemy się z tego wywiadu, który jest w kalendarzu beskidzkim?
Nie do końca już pamiętam, <laughs> co ja tam opowiadałem, ale no, generalnie teraz widziałem tytuł, nie? Że na ziemi niczyjej, czyli po prostu trochę taka nasza moja historia i też historia naszego zespołu, który właśnie jest przez całe życie i przez całą swoją twórczość jest właśnie, znajduje się na takiej ziemi niczyjej, nie wiadomo, jakoś się nie daje, czy nie chce zaszufladkować, nie chce się wepchnąć, dać wepchnąć w jakieś określenia, definicje i tyle.
W tegorocznym numerze można także znaleźć m.in. niezwykłą rozmowę z Marią Wegert. Prawdziwi Polacy żyją na Zaolziu. Pani Maria w grudniu skończy 103 lata.
Chciałbym szczególną uwagę zwrócić na mój wywiad, nieskromnie powiem, z panią Marią Wegertową. A to dlatego, że ostatnio Władimir Wissarionowicz, chciałem powiedzieć Putin, mówił o tym, że Polska razem z Hitlerem rozebrała Czechosłowację. Mówił to z niekłamaną satysfakcją. Pani Wegert na pewno by mu odpowiedziała w ten sposób, jak myśmy mieli zostawić na pastwę Hitlera 170 czy 160 tysięcy Polaków na Zaolziu, którzy tam żyli na naszych rdzennych polskich ziemian. Ona miałaby taką odpowiedź. Szkoda, że jej tutaj dzisiaj nie było, gdyż ma już ponad 103 lata i niestety nie była w stanie wyjść z domu w taką pogodę.
Kalendarz Beskidzki to nawiązujący do rocznic zbiór opowieści o wydarzeniach i wybitnych postaciach z Podbeskidzia i Bielska Białej. Publikacja zawiera wiele materiałów dotyczących naszego dziedzictwa, ludzi tej ziemi, wydarzeń sprzed lat.
Przewodnim motywem niestety są nekrologii, czy artykuły, nawet reporterskie, poświęcone postaciom, które w ostatnich latach odeszły. Tych postaci jest, że się tak wyrażę nieuprzejmie, zatrzęsienie. Wybitni ludzie coraz szybciej umierają, coraz ich mniej na tej naszej niestety północnej półkuli i dlatego poświęcamy im sporo miejsca w kalendarzu.
Kalendarz Beskidzki 2015 jest już dostępny w księgarniach.